Witam Ciebie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Sandpit. Przed obejrzeniem tego filmu zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Zostaw łapkę w górę, aby y, film się bardziej pozycjonował i zostaw też komentarz, abym wiedział, co mogę ulepszyć y, w moich materiałach. Jeżeli jeszcze nie, nie doszedłeś, nie dołączyłeś jeszcze do mojej grupy, serdecznie Ciebie tam zapraszam, ponieważ pojawia się tam wiele y, materiałów związanych z pracą y, od strony y, backstage'u, y, tego, co nie pokazuję na filmach, na filmach. Więc serdecznie Cię tam zapraszam. Pojawiają się też tam śmieszne memy, więc zajrzyj. Ale dzisiaj zajmiemy się prezentacją gry, bo zostało dużo zmienione, dużo poprawione. W tym momencie jesteśmy na etapie poprawek i dodawania kontentu do, do edytora, więc już jest świetnie, po prostu już mamy cały edytor, ale teraz poprawiony. Przede wszystkim, co się zmieniło? To, że wszystko zostało spolszczone, czcionka też jest zwykła już, ponieważ jest ta, ta, ta czcionka jest bardziej czytelna niż poprzednia, więc yy, tą zostawiłem. No, zmieniło się dużo rzeczy stylistycznych. No, mamy projekt też, jest tutaj na full screenie, nie w okienku, pliki, yy, zasoby, zmienne i mamy przycisk kopiuj, czym się zajmiemy za chwilę. Stylistycznie, moim zdaniem jest to o wiele lepiej e, wygląda. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie. Skróty klawiszowe nadal występują. Zbudujemy sobie pro, pro, prostą planszę jakąś, o, coś takiego. E, no, takie coś, o. I tak, e, weźmiemy sobie spawn gracza, żebyśmy mieli e, po prostu, e, żebyśmy się zrespili. Klawiszem E. Gdy wejdziemy w obiekt, widzimy, że nam się tutaj aktywowała opcja kopii. Możemy skopiować ten obiekt. Ten kopie, obiekt nie będziemy kopiować, bo jest on nam niepotrzebny. Wyłączymy sobie tylko kolizję i widoczność, ponieważ to jest tylko e, gracz. Ale e, weźmiemy sobie skrzynkę. Dlaczego skrzynkę? Bo to jest obiekt taki trójwymiarowy, nie jest to płaska e, plansza. Możemy się tym bawić. I co fajnego, e, klikając e, E, możemy go skop- sobie skopiować. W tym momencie jest, jest on skopio- został on skopiowany. I po wyjściu od tego widzimy, że do naszej kamery, od naszej kamery do tego obiektu jest taka linia informująca, który obiekt został skopiowany. Dzięki temu nie zgubimy danego obiektu i też on nie przeszkadza nam w bu- dalszym budowaniu. Możemy sobie go przestawić. Tak. Jeżeli chcemy, to wchodzimy w Escape po prostu i klikamy usuń kopiowanie. W tym momencie już nie jest skopiowany i możemy dalej stawiać już nowe. To zobaczmy. Teraz tak, jest box siedem, box osiem, box dziewięć, tak? Ale jeżeli sobie to usuniemy, O. Usuniemy sobie i wejdziemy w ten obiekt i sobie go skopiujemy. W tym momencie klikając lewym przyciskiem myszy mamy box pięć dziesięć, czyli jest to box pięć, czyli skopiowany box pięć i, i nowy e, i dziesiątka, czyli dziesiąty obiekt na mapie, który został stworzony, e, który e, był na mapie, żeby móc zidentyfikować dany obiekt. Dobra, ustawmy sobie go mniej więcej tutaj. Usuńmy kopiowanie, bo nie będzie nam to potrzebne. I teraz tak, wezmę sobie to trochę wyżej, żeby wam coś pokazać nowego. O, tak. I w tym momencie mamy dwa obiekty. Jeżeli sobie włączymy tutaj, wejdziemy sobie w, w ten obiekt box pięć, klikniemy sobie komponent, klikniemy sobie grawitacja i odpalimy grę, to wtedy ta skrzynka spadnie, tak? Tylko coś się po prostu popsuło z tym, że on przenika tą planszę, ale to nie jest ważne. To nie jest istotne. Jeżeli wejdziemy sobie w ten obiekt, w box pięć dziesięć i nic tutaj nie będziemy zmieniać, to i wejdziemy w event, tutaj nie zostało spolszczone, zapomniałem tego. Wchodzimy w y, kiedy ma się wykonać skrypt, ma się wykonać na samym początku. Co ma się stać? I mam tutaj nową opcję, możemy połączyć. Możemy teraz łączyć obiekty. Z którym obiektem chcemy złączyć? Złączymy sobie z box pięć. Warunku nie dajemy, bo nie jest to nam potrzebne. Wychodzimy i w tym momencie mamy te dwie, dwa obiekty są połączone ze sobą. Mam tutaj zasygnalizowaną taką linią. I gdy odpalimy sobie grę, oba obiekty będą lecieć, ponieważ y, ten box pięć pod dziesięć został podłączony i ten box pięć jest jego rodzicem, dzięki czemu y, ten, ta skrzynka leci za, za tamtą. Można y, dzięki temu wiele rzeczy robić, na przykład ej, na przykład y, jak łączyć po prostu obiekty i, i te podobne. To by było mniej więcej na tyle w tym odcinku, tak myślę. Będę dalej pracował nad grą i dodawał więcej elementów. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Byłbym bardzo wdzięczny, jeżeli byście zasubskrybowali kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i bo chciałem w końcu dojść do liczby czterystu pięćdziesięciu widzów. To jest taki mój cel, więc nie pozostało mi nic innego niż, niż tylko się pożegnać, więc trzymajcie się, cześć.